Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu, witam was w kolejnym odcinku z mojej kariery. A dzisiaj rozpoczynam od meczu z moim niedoszłym pracodawcą, który mnie chciał, ale ja jego nie. Z Bournemouth, mówię to po raz setny, no ale tak samo boli, a potem gramy z Bayernem. Jeśli chodzi o ligową tabelę, jesteśmy liderem, 5 punktów przewagi nad Liverpoolem. No po remisie z Burnley, no nasza sytuacja już nie wygląda tak kolorowo, więc nie możemy sobie pozwolić na wpadkę z wisienkami. Pokażmy im, kto jest lepszy. Zaczynajmy to spotkanie. Dobrze ty, Arter, ale jednak stracił piłkę w ostatecznym rozrachunku. Kapitalne podanie tutaj. Czy opanuje piłkę Riyad Mahrez? Tak jest. Mahrez przedziera się i podaje na pustaka do Sané 1-0. No tego nie mógł zmarnować Niemiec. Idealne podanie Riyada Mahreza, który odwalił tutaj całą czarną robotę i tam wysunął Niemcowi idealnie piłkę, któremu zostało tylko dołożenie nogi. Gabriel Jesus inicjuje akcję ofensywną, fenomenalny rajd Brazylijczyka. Czy poda? Tak jest, do Riyada Mahreza. Algierczyk szuka miejsca i wreszcie centruje. Powstrzymany przez Ejka tutaj bardzo dobrze Jesus. Chyba to źle czytam, chyba Nathan Ake powinno być. Jest De Bruyne. Szuka miejsca, ale go nie może odnaleźć. Wreszcie trochę się znalazło i jest 2-0. Boruc by to obronił, ale inny bramkarz nie. Ale sędzia dopatrzył się spalonego. Co to ma być? Panie sędzio, tak nie będziemy się bawić. Jak można nam odgwizdywać spalone? Szejkom się takich rzeczy nie robi. Dobrze, Gabriel Jesus odnajduje podaniem Sané, który dzisiaj jest w naprawdę dobrej formie. Leroy Sané do środka, Jesus, De Bruyne! No i tym razem bramkarz akurat dobrze interweniuje, Ramsdale. No i będzie zaledwie rzut rożny, no który będzie wybijał Sané. Czy zagra na bliższy, dalszy, czy jednak na środek pola karnego, na środek. I świetnie wybijają to obrońcy. Jeszcze to przejmujemy na całe szczęście. De Bruyne! I metalowy pręcik tym razem staje na naszej drodze. Nasz kapitan nie może w to uwierzyć. Świetnie podbił sobie piłkę, uderzył bardzo mocno, ale jednak od szczęścia dzieliło go kilka centymetrów. Lerma do środka, Arter, jeszcze Brooks, Wilson, kapitalne podanie, Stanislas ma miejsce do dośrodkowania, balansuje na cienkiej linii tutaj, ale udaje mi się interweniować. Wyczułem intencję strzelca, dobrze się ustawiłem i odbiłem piłkę na korner. Nadal mam czyste konto, a to jest najważniejsze. No i jeszcze mamy rzut rożny, zobaczmy, co wymyśli Bournemouth z tego. Brooks wznawia grę. Zastanawia się, co zrobić, centruje na Ake, jednak wybije to De Ligt. Ma piłkę Gaja, zagranie do środka Lerma! No ale z łatwością udało mi się wyłapać ten anemiczny strzał.
Sané do środka, De Bruyne, ładne podanie, Fernandinho, jeszcze tutaj Bernardo Silva do Sterlinga, Bernardo ponownie przy piłce, Raheem Sterling, czeka aż ktoś obiegnie i kapitalnie odnajduje Carvajala, centra na pole karne, De Bruyne, blokowany Bernardo i będzie rzut karny. Kapitan Bournemouth nie może w to uwierzyć, że sędzia podejmuje taką decyzję, ale ewidentnie tutaj sfaulował naszego zawodnika, co będzie dobrze widać na powtórce. Francis nieczysto tutaj widzimy zaatakował Bernardo Silva. No i mamy karnego. Zobaczmy, co zrobi Kun Aguero. Długi rozbieg Argentyńczyka, ale zrobił to doskonale, bramkarz został na środku. I zdobywamy bramkę 2-0, to już jest naprawdę korzystny wynik. Teraz tylko grać swoje i możemy dowieść te 3 punkty do samego końca. Jak widać, ze słabymi drużynami też czasem grać potrafimy, gdy jest odpowiednia motywacja i FIFA nie przeszkadza. Wszystko jest na dobrej drodze. Fernandinho, kapitalne podanie, Kevin De Bruyne, przerzut na stadiony świata, czy Sterling to przejmie? Tak jest, ładnie zgrał głową, jest już w polu karnym i 3-0. No bramkarz stał jak słup soli, no ale co tutaj się dziwić. Sterling oddał strzał o sile bomby atomowej, kibice Bournemouth załamani, no ale Sterling jest naszym bohaterem. Kapitalne przyjęcie główką, wypuścił sobie piłkę i od razu uderzył. To jest właśnie piłkarz bardzo wysokiej klasy, który potrafi łatwo zaskoczyć bramkarza. Jak widzimy, nasi rywale się nie poddają i w doliczonym czasie gry drugiej połowy konstruują akcję Gaja, Lerma. Jeszcze jest tutaj Brooks, zagranie na Wilsona. No ale wiedziałem, jak poda, no i na spokojnie przechwyciłem tą piłkę. Koniec tego meczu, jest nasze zwycięstwo. Bardzo istotne, zdobywamy 3 punkty i na spokojnie możemy podejść do rewanżu z Bayernem Monachium w Lidze Mistrzów. Dwie piłki złapane, jedna sparowana. Ocena meczowa 7,6. Zobaczmy tutaj, czy będzie jakaś interwencja. Śmiem wątpić. Ale jednak jest 56 minuta, zawsze coś. Tutaj dobre podanie, no ale wiedziałem, jak uderzy i dobrze się ustawiłem i nogą odbiłem tą piłkę na korner. Przejdźmy dalej, zobaczmy statystyki tego meczu. Dominowaliśmy, zasłużenie wygraliśmy, czyste konto i 3 punkty, idealny występ. Sané piłkarzem meczu, gol, nic do tego nie dołożył. 3 moje interwencje, Ramsdala 2, więc widać, kto był lepszy. Przechodzimy dalej. Jesteśmy już po pierwszym spotkaniu. Najważniejsze jest to, że zwyciężyliśmy. Przesymulujmy tutaj jeden dzień, bo może będzie więcej rozegranych spotkań w Premier League. Przekonamy się, ile mamy przewagi nad drugim Liverpoolem, który jako jedyny chyba już nam zagraża. Jeszcze nie zagrali swojego spotkania, więc mamy 8 punktów przewagi. No czyli mogę być na pewno z tego zadowolony. Rewanż z Bayernem Monachium to jest tak naprawdę formalność po tej deklasacji w pierwszym spotkaniu. Teraz może być tylko i wyłącznie lepiej.
No czy wygramy, przegramy, czy zremisujemy, to jakiegoś wielkiego znaczenia nie ma, bo wątpię, żeby Monachijczycy zdołali odrobić straty. Wiadomo, w futbolu niby wszystko może się zdarzyć, no ale to jest FIFA. Tutaj takich cudów raczej nie ma. No chyba że my byśmy tak wysoko przegrali, to może przy jakiejś wielkiej motywacji byśmy te straty odrobili, no ale bot raczej z tego nie słynie, przynajmniej w tych moich karierach. Zagramy swoje, damy z siebie wszystko, no i awansujemy do dalszych zmagań. Innego scenariusza nie przewiduję. Jeśli tak by się stało, żebyśmy odpadli, to by chyba trzeba było zakończyć tą karierę, bo to byłby za duży aż wstyd. Zaczynajmy to widowisko. Bayern stara się jednak odrobić straty, nie mogą się przecież poddać. Robben, ależ się tutaj przedarł, przypomniały się stare piękne czasy. Arjen Robben z lewej nóżki, bo z jakiej innej i boczna siatka. Była dobra szansa Gnabry'ego, miał praktycznie pustą bramkę. Ten wąs jeszcze nie przenosi gór, ale kto wie, co będzie w przyszłości. Jesus, Sterling, Jesus, ładnie środkiem, dograł do De Bruyne, ma niekrytego Sané, ale decyduje się na inne rozwiązanie. Bernardo, jeszcze wycofanie Gündogan, De Bruyne do Sané, ależ błędy Bayernu i 1-0. Sané w takiej sytuacji nie mógł się pomylić. Katastrofalne błędy w kryciu, no i to musieliśmy wykorzystać. Sané, widzimy wielka radość, no ale też nie ma co przesadzać. W tym dwumeczu jest 6-1. No i wiemy, kto awansuje. Jedyna słuszna drużyna w tej karierze, Manchester City. Jesus. Rewelacyjne podanie do Sané, no tego nie dało się po prostu lepiej wykonać. Sané na skraju pola karnego wbiega w pole karne i marnuje sytuację. Manuel Neuer interweniuje w spektakularny sposób, powstrzymując swojego rodaka. Będzie tylko rzut rożny, a powinno być 2-0. Dobre przejęcie Gorecki. Jeszcze tutaj podanie do przodu, Lewandowski do Gnabry'ego. Ten pędzi praktycznie w sytuacji sam na sam z bramkarzem. Gnabry wychodzę, no ale nie daje rady. Nie wiem nawet, czy nie po moich rękach ta piłka wpada do bramki. 42 minuta. I jak widać, ten wąsik coś jednak potrafi. Zdobywa brameczkę. No i mamy remis. Można i tak. Chociaż ten koper powinien zgolić, no bo jednak nie wypada, żeby z takim czymś biegać po boisku. Dobre tutaj podanie, Otamendi, wznawiamy grę od środka, De Bruyne. Jest przerzut na drugą stronę, Raheem Sterling musiał to opanować i spokojnie zagrał do Bernardo, Gabriel Jesus. Jest De Bruyne i 2-1. Tak się odpowiada na stratę gola jeszcze przed przerwą. Gol do szatni to musi podciąć skrzydła Bayernowi, 7-2 w dwumeczu. Wiemy, że na pewno Bayern lubi 7-Upa i może go śmiało pić po meczu, w jakiej ilości będzie chciał, bo to my tutaj dominujemy i awansujemy dalej.
Jak widzimy, Monachijczycy chcą, żeby druga połowa należała do nich. No, Milinkowicz-Savić, Lewandowski, jeszcze Gorecka na skrzydło, Coman ma sporo miejsca, co wymyśli Francuz? Zagrywa do środka, Gorecka do prawej nogi. No, jedną ręką takie coś bronię. Ciekawy strzał, dość zaskakujący, no ale mimo wszystko udało mi się dobrze ustawić i na spokojnie odbiłem strzał Niemca na rzut rożny, ale jeszcze może będą emocje po kornerze. Gorecka, jest Tolisso, Lewandowski, zagranie do Comana, Kingsley Coman, Lewandowski ma okazję do oddania strzału, jednak podaje Milinkowicz-Savić. Nie pytajcie, co zrobiłem, bo tutaj ewidentnie popełniłem błąd. Nie wiem, po co odbijałem w prawo, mogłem spokojnie trzymać pozycję i wtedy myślę, że miałbym szansę przy strzale Serba, ale niestety po popełnieniu takiego błędu byłem już bez jakichkolwiek szans na interwencję. Bayern wyrównuje, no i nadal ma szansę zachować honor. Dobre przejęcie i okazja do kontry dla Monachijczyków, Corentin Tolisso, Lewandowski, rozrzucenie gry do Gnabry'ego, ten ma mnóstwo miejsca, Gnabry wbiega w pole karne i udaje mi się dobrze ustawić, uderzył prosto we mnie. Czasem dobre ustawienie jest więcej warte niż nasze umiejętności. Dobrze, Gündogan, jeszcze Piatti do Laporta, ten się rozpędza no jak wóz z węglem, ale jednak biegnie. Piatti na czyste pole, Kun Aguero i 3-2. Tak jest, my się nie zatrzymujemy, chcemy wygrać to spotkanie, wiadomo, już jest o pietruszkę, bo awans mamy pewny. No ale mimo wszystko warto sobie zapisać zwycięstwo, bo lepsze zwycięstwo niż remis, a już niż porażka to już w ogóle. Zdobywamy bramki i cieszmy się z tego. Dobrze, tutaj rozgrywamy Laporte, Otamendi, ale jednak głupi błąd popełniamy, tak grać nie można. Lewandowski, Van de Beek. Van de Beek blokowany, jeszcze Coman, Gorecka blok, flipper w polu karnym, Kingsley Coman! No i tutaj bardzo inteligentne wykończenie po długim rogu, no ale flipery w polu karnym to jest coś naturalnego w FIFA, dlatego trzeba się przyzwyczaić. No ale nie myślałem, że w końcowych minutach akurat zaczną się dziać takie cuda, by Bayern doprowadził do remisu. No ale czym by była FIFA bez cudów? Koniec, 3-3, więc jednak tutaj nie mają 7-upa. No a wielka szkoda, no. No ale coś za coś. Tutaj widzimy ocena meczowa 6,7, dwie piłki sparowane, 3 bramki stracone. Zobaczmy Gnabry'ego, no pędził sam na sam z bramkarzem. Nie chciał ściąć kopra i dzięki temu koprowi zdobył bramkę. Ładne wykończenie. Nawet nie po moich rękach, więc tutaj mi się wydawało. Tutaj popełniłem ewidentny błąd, odsłoniłem za dużą część bramki. No i Milinko tylko dołożył stopę i uderzył z całej siły. No i gol. No bramka Comana po niezłym fliperze, no tutaj świetne, no jak każdy blok, czyli taki jak musiał być. No i po długim rogu, no nie wiedziałem co zrobić, za dużo czasu zostawiłem zawodnikowi. Chyba w takiej sytuacji trzeba bardzo szybko do niego doskakiwać, żeby nie miał czasu na jakąś swobodną decyzję. No a jak mu się trochę miejsca zostawi, no to musi takie coś sfinalizować. Dwie moje interwencje, jedna Neuera. To ewidentnie nie był mecz bramkarzy. Przechodzimy dalej.
No i jesteśmy już po drugim spotkaniu. Awans był pewny już przed spotkaniem, więc tutaj się nie ma wielce czym podniecać. Wygraliśmy wysoko pierwsze spotkanie, więc drugie było dla nas jedynie formalnością. Jeśli chodzi o inne wyniki w Lidze Mistrzów, to tutaj widzimy Napoli eliminuje Chelsea, my eliminujemy Bayern, Bayern eliminuje Atletico, a Barcelona FC Porto. No w innych meczach jeszcze będzie drugie spotkanie, Borussia wygrała pierwsze, Liverpool pierwsze, PSG remisuje z Realem i Manchester United też remisuje z Interem. W następnym materiale czekają nas mecze z Watfordem i Manchesterem United. Rywale całkiem przyzwoici, no z United mamy rachunki do wyrównania, bo jesteśmy wiadomo wyżej w tabeli, mamy lepszy skład, ale jednak w meczu derbowym pierwszym nie poszło nam najlepiej, więc w drugim musi pójść zdecydowanie lepiej, a w tym materiale to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie i zapraszam Was na kolejny epizod. Trzymajcie się!